Witam wszystkich. Jesteśmy w parku linowym Siary. Zaczynamy trasę średnią. Zaczynamy od ścianki wspinaczkowej. Takimi belami. Teraz będziemy mieć platformy. Dziękuję. Ja szybko przejdę. Okej. Okej. Teraz mamy, jak widać, platformy. Jeden krok do przodu i przeciągamy się na kolejną przeszkodę. Teraz będziemy mieć makaroniki. Co się okazuje, że w tym parku już byłem, tylko nie w tej miejscowości. Byłem kiedyś w parku linowym w Krzywej, w której bodajże była wichura i zostały strącone przeszkody. I park tak naprawdę został przeniesiony tutaj bliżej Gorlic. Teraz będziemy mieć trasę w siatce typu U. Okay. Dobra. I co teraz będziemy mieć? Teraz będziemy mieć trapezy. Nie trapezy. Ruchome belki. Nie, trapezy. Jak zwykle przeważnie dwa kroki robię do przodu i bujnięciem przeskakuję na następną. Cofam się i hop. To jest najłatwiej. Bardzo prosto się chodzi. I już jesteśmy na kolejnej platformie. Teraz będzie nas czekać zjazd. Czyli tutaj tyrolka. Oczywiście widać, możemy coś przegryźć bez problemu. Tutaj rzeczka obok płynie. No i dobra, jedziemy, tyrolka. Okej. Jesteśmy. Bardzo fajna, przyjemna.
No to lecimy. Siatkowe okręgi. O, to jest fajne. O, to mi się już podoba. O, jeszcze pod górę. Bajer. To jest, o. No ładnie, utrudnione. Zaplątałem się. Fajne, to mi się podoba. Tutaj dość skomplikowana przeszkoda. Fajnie przemyślana. Teraz się muszę wydostać. Super. Fantastyczne. No okej. No to jestem. Fajnie to wygląda. Teraz będziemy mieć tyrolkę. Przepinamy tutaj za, przed i za. I dopiero jedziemy. No to let's go! Opa! No i możemy kontynuować. Wpinamy się. Ściągamy bloczek. O! Mosty zwodzone. Tak chyba to było. Fajne. Dobra, musimy sobie kładkę tworzyć. No, ciężar jest dość duży, więc trzeba troszkę przeklinać te belki, ale sami sobie tworzymy tutaj przejścia. Okej. Jesteśmy. Teraz będzie przejazd na trapezie. Dobra. Mamy. Zabezpieczamy się zawsze w czerwone. No i teraz możemy siąść tutaj. A to nie jest... Musimy się dociągnąć. O ja! Spoko. Przejazd w drugą stronę był przejazd. A tu pod górę. Bardzo fajnie. Troszkę uciążliwia przeszkoda. Wraca nam. Okej. No i korzeczki. Przechodzimy. Teraz mamy bardzo fajna kładka typu H albo kładka typu X. No, lubię tego rodzaju, dlatego że mamy sporo miejsca. Możemy się czuć dość fajnie.
Pogoda też jest ładna. Dzisiaj mamy zachmurzenie 20%, więc ładne niebieskie niebo widać, słoneczko jest. O! To by były bele ruchome, a tu widzę drabiny. Takie drabiny ruchome. Bardzo fajna. O, fajnie się buja. Dlatego, że nie ma po obydwu stronach, tylko raz, raz. Po jednej, po drugiej. Więc drabinka jest dość ruchoma. Fajnie. Podoba mi się. Przeszkoda jest super. Okej. No to lecimy. No. Teraz będziemy mieć trapezy zygzakowate. One są połączone, ruszają się, którą chcesz. Więc tutaj mamy najbardziej ćwiczymy właśnie taką koordynację ruchową. Ja to jeden krok, jeden trapez. I przechodzę dalej. Dobra. Okej. Okej, jesteśmy na platformie. Teraz będziemy mieć pionowe fale, belki. Idziemy po tamtej stronie, bo byśmy po tej nie przeszli, blokada by była. Więc startujemy. Rozstaw już. Czym wyżej, to mamy, chociaż tu jest spory rozstaw, czyli tu niżej musimy chwytać. Okej. Fajnie się buja. Naprawdę przyjemne. No i gotowe. Jesteśmy. Teraz będziemy mieć... No i nie pamiętam, jak to było. Chyba linki. Pionowe linki V czy coś takiego. No tego już nie pamiętam. Dawno nie chodziłem. Będę musiał sobie przypomnieć, w artykule na pewno napiszę.
No i to by był koniec trasy. Tu jeszcze mamy tylko drabinkę do zejścia. I schodzimy. I to będzie koniec trasy średniej.